Siemano mordeczki, siemano, siemano, po kilku latach, nie wiem po ilu, może dwóch, trzech, po prostu zdecydowałem się e, zapuścić włosy i powiem wam tak, że teraz muszę mieć cierpliwość i jeżeli ktoś z was, nie wiem, będzie e, lub ma sposób na to, e, żeby te włosy szybciej rosły albo lepiej, no wiecie, no szybciej, ale również właśnie efektywnie, no to niech napisze w komentarzach, w komentarzu. Jak widzicie, już tu wam pokazuję, widzicie? Cyk. Już jest tutaj zapuszczone. A, i jeżeli macie sposób na to, żeby tutaj włosy tutaj z przodu e, też rosły szybciej, to też e, dajcie znać, ponieważ tutaj mi z przodu rosną, tutaj gdzie tych włosów nie było, one odrastają, tylko odrastają wolniej niż reszta. Eee, no i co? No to przechodzimy do, do takiej kwestii najważniejszej. Mam mgiełkę, używam mgiełkę, cyk z Jantara, używam tutaj szampon Radical. On jest otwarty, bo dzisiaj właśnie już umyłem. Muszę go zamknąć. Mam tutaj z Joanny skrzyp rozmaryn, a wiadomo, że skrzyp też dobrze wpływa na, na wzrost włosów, na to, żeby się nie przetłuszczały, na to, żeby rosły zdrowe, chociaż nie wiem, czy one urosną tak, jak ja bym chciał, no bo wiadomo, że wiadomo, że, że je farbowałem, ale oczywiście to rosną nowe włosy i nie te, nie te, które były farbowane, tylko nowe. Yy, a najważniejsza sprawa, nie mogę się poddawać, dlatego że ja, yy, ja jakiś czas temu się poddałem i wiecie, no i znowu je, znowu je ściąłem, a tutaj wiadomo, że yy, wiadomo, że cierpliwość jest bardzo ważna w tym. Ważne jest to też, żeby po prostu, mm, żeby czekać, tak, oczekiwać na te rezultaty, a wierzę w to, że rezultaty będą. I piszcie w komentarzach, jakie macie o tym zdanie, tak? Ej, zapuszczam włosy men. Bardzo fajnie, może nie. No i tak, sprawdziłem teraz po prostu, jak to wszystko wygląda tu z przodu i powiem wam tak, że naprawdę tam, gdzie nie było włosów, one rosną, one są i jest genialnie. Zobaczcie w ogóle z tyłu, z tyłu już tak ładnie, ładnie już rosną, więc super, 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 naprawdę. No.
No i oczywiście mam nadzieję, że to dojdzie do skutku i będzie mega dobra. Mordy, mordy, to w ogóle dzisiaj będzie jeszcze kolejny vlog, bo przez kilka dni mnie nie było na kanale, chciałem sobie odpocząć. No tak, no tak, jeszcze chciałem sobie beknąć. E, No ale no to tak, no dzisiaj będzie jeszcze kolejny vlog, więc oczekujcie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Elo, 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 tutaj Seba na mikrofonie, tutaj sobie lecę i tutaj cały świat kręci się. Ej, ej, ej.